Siema.
Siema.
Tutaj szef chciał razem z...
To znaczy, no nie wiem, gdzie mnie przydzielisz, nie?
Dobra, no to szef pojedzie razem z...
Riddlem i Gavirią, Riddlem i Gavirią.
No to szef pojedzie razem z dwieście czternaście i czterysta sześćdziesiąt dwa.
Dobrze, dobrze.
A pani P W C widzi, że my w crashu operacyjnie jedziemy, czy, czy jak? Bo problemy są z rozdzieleniem jednostek.
<laughs> Dobrze, to ja poczekam aż, aż ten, aż ogarniecie tutaj sytuację z Gavirią na zewnątrz. Już zrobiłem patrol.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja muszę zobaczyć raport a propos wczorajszej akcji.
Jest. Żeby było.
Podobno na celach się znowu odjebali i człowieku y, adwokat przyszedł sobie, poddał chuj tych policjantów razem z jakimś za tym. Jeszcze podobno pod wpływem alkoholu.
Z jakimś kotem.
cztery dwa jeden do trzy dwa siedem.
I to tak nie będzie, k***a. Zatrzymanemu pozwolono wezwać wówczas innego adwokata, był nim Grubas, który wtargnął na cele z Lorenem Malcolmem.
To co?
W międzyczasie prokurator wezwał wsparcie z doju w niewiadomym celu oraz poinformował potem, iż sprawcę, sprawę przejął Richard Peterson, <clears throat> który przesłuchiwał świadków oraz zakładnika, którym był jeden z ratowników medycznych.
Ja już wiem, ja już wiem, czemu Chiefa tak to kurwa interesuje.
Przesłuchanie prowadzili Einar Ironside oraz Nicholas Parker. W międzyczasie adwokat y, Loren Malcolm opuścił celę.
O, wszystko jasne.
Grubas przeszkadzał na celach, groził prokuratorowi pod zagrożeniem życia oraz doszło do przepychanek na celach z jego udziałem. <laughs> A wyje, wyjebał mu w mordę.
A po co Chief to...
<laughs> Końcowo napastnik nie wykonywał...
To Chief nie wie, co tam było?
No nie, no przecież mnie tam nie było. <laughs>
Ja? Nie, nie było Chiefa?
Ty, a jak to się włazi do tego kurwidołka?
Końcowo napastnik nie wykonywał poleceń
No tu no, jest podjazd.
No dobra.
funkcjonariuszy oraz weszli oni do celi wraz z użyciem środków przymusu bezpośredniego na zatrzymanym. Funkcjonariusz Nicholas Parker, który bez zezwolenia oraz informacji wszedł do celi z asystą kadeta.
Chodźmy, chodźmy.
No dajcie to przeczytać i pójdziemy. Alfred Jean został chwycony dziwnym trafem oraz rozbrojony z broni palnej. W międzyczasie jako funkcjonariusz łagodziłem sytuację oraz próbowałem przekonać napastnika, aby wypuścił funkcjonariusza. Wówczas niespodziewanie <laughs> adwokat Gruba zrzucił się na mnie, Johna Harveya, jako funkcjonariusza prowadzącego oraz y, od, pal- od pleców oraz wytrącił mi broń z ręki, a sytuacja eskalowała jeszcze bardziej na polecenie mojej osoby do obrony mnie kadet nie zareagował na wydane <laughs> polecenie oddaniu strzała taserem do Grubasa. W międzyczasie to dobrze, że kurwa kadet taki mądry, że nie, nie, go nie rozstrzelali. W międzyczasie kli, kliknięty został panic button oraz moja osoba wezwać jednostki.
No i tak chęcią, szef, szef.
Kurde, gruba, gruba afera, szefie, gruba afera.
Ta, idziemy, idziemy.
Welfare check przeprowadzamy, przeprowadzamy wobec pani w tym momencie.
Co przeprowadzacie?
Welfare check.
trzysta jeden do P W C.
Co to znaczy?
Kontrola stanu pani, e, zdrowia, życia i ogólnego dbania o swoje tak naprawdę życie i zdrowie i przy okazji
Czerwony tracker. dziesięć dziewięć, jaki kanał?
Channel czwarty.
Aha.
przeszukanie będzie.
Jo, dzięki.
A to ja się świetnie czuję przecież, ale wiecie, czemu ja mam tą opaskę?
Czemu?
No ale to nie ma znaczenia powodu, wie pani. Dobrze, spokojnie szefie.
Aha.
Kilka pytań.
Klep, klep, klep.
Jak sytuacja na ten moment u pani wygląda?
No.
Wszystko jest w porządku?
Już, już, dziękuję.
Coś się wydarzyło w ostatnim czasie?
E, no nie, no generalnie wszystko w porządku.
Hmm? Okej.
Z Blikiem się nie widziałam od tamtej sytuacji. Także w jak najlepszym porządku wszystko jest.
Rozumiem. Okej.
A co się stało tam z Blikiem?
Dobrze.
Bo ja akurat nie poinformowany.
O, to to.
Porwał mnie, przetrzymywał, chciał zabić, postrzelił, kazał mi zabić mojego kolegę z adwokatury.
Czyli ewentualnej pomocy medycznej pani nie potrzebuje, na ten moment wszystko w porządku.
Nie, jest okej.
Szeryfi przerzucają gówno na Sandy. Uwaga. A czemu to k***a chłopaki z Crashu piszą?
Mogę sobie mocniej dać?
No, ale bez przekleństw. Nie wolno tak, Jerry, nie wolno tak, kurwa!
Ale dodałem uwagę.
Dobra, jeden gotowe?
Jesteśmy na ty, gangsterze.
Ona zjeżdża do was na dół.
Dobra. Kto zjeżdża na dół? Powtórz.
Penumbra.
Dobra, jak Penumbra...
Ej, Kim rzucisz nas po auto?
W dalszym ciągu trzy osoby są fire aktywne pod autostradą na Adamsapple Boulevard. Jedna osoba bez koszulki, jedna na czarna koszulka, jedna żółta koszulka. Dalej biegają Adamsapple Boulevard.
Plecy mamy! No kurwa. Dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. Limit pierdolnięty, no kurwa mać! Kurde, Kim, ale nas wzięli na dwa baty, kurwa. Się czułem w jakimś klubie dla swingersów, człowieku.
No, troszeczkę.
Tam trzech było, nie? Ty się strzelałeś z trzema.
No.
No to dobra, no to dobrze policzyłem, że siedmiu było.
No dobra, Was wyjmę.
<clears throat> Dobra, powrót main.
Są moi ulubieńcy!
O kurwa, to wy jeszcze ten? Nie zapomnieliście o nas?
Wi witam sierżancie, witam Harrison.
Ja zapomniałem.
Nie, ucieczka!
Na razie.
Jedziemy. Bez śmierci, człowieku. Cóż, kurwa.
No jak co, kurwa, wiesz co oni zrobili?
A, wiem co.
Je czerwoniaki.
Łatwo.
Stój, zatrzymaj się.
Nie, nie, tam Riddla szukajcie, Riddla szukajcie, a kurwa!
Aresztowany.
Nie wiem, nie wiem, spierdolił.
Kurwa, jest, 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 pojawił się.
To weźmiemy go do siebie do radiowozu.
Pomocy, odkryj mnie!
Będziesz w garażu, to proszę daj znać, to podjadę.
Dobrze przyjąłem.
Dobra.
Zakuli mnie, pomocy. O, dobra, spierdalam, spierdalam.
Dobra, już, spokojnie. Czekaj, Rill, Rill, uspokój się, proszę cię. Już, starczy. <laughs> Jak biegnie, jak kaczka,
Można na wolne na chwilę?
Poróbmy coś teraz po waszemu. Było po mojemu, teraz po waszemu. Dobra, ja mam blachy, sprawdzę. sześć siedem A G. No. Nie wyszukuję, najprawdopodobniej kraciony.
Kurwa, jaka zastawa z dzika. Bierzemy do góry kolorowego, może kolorowy zastaw
To chyba jest na południe, z tego co kojarzę, tak?
Prawdopodobnie tak, powiem ci na samej górze. Ale raczej na południe.
W takim razie.
Zjeżdża na dół.
No i brawo, Gagatku, proszę, tutaj sierżant cię poskromił, no widzisz, no teraz sobie podnieś ręce, po prostu się poddaj, człowieku.
Nie!
Padyszki, oj, ha, o kurwa mać, co ty mi
Nie, kurwa!
Co te ręce do góry mają znaczyć?
Trzymaj się!
Stój, k***a, bo już ile mogę k***a się męczyć z tobą?
O kurwa.
Dawaj, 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 dociskany jest.
Podnosi ręce, podnosi ręce!
No.
Co ty kurwa robisz, człowieku?
Na glebę,
Dziesięciu ciebie celuję!
Chłopaki, to nie ja byłem. To fura od babci.
Dobra, chodźcie szybko do auta, musimy jechać do U W O.
Znowu ją będziemy męczyć kurwa z alfabetu?
Jak się nazywa? Jak ona wygląda, ta baba?
Żeby grać korumpa?
E, Laura. Na terapeutę, dobrze, zaraz będziemy na terapeucie, żaden problem. Oczekujcie na nas. Na terapeutę, e, sierżancie.
Chodzi?
Zaraz ci powiem.
A wybuchnie?
Ale to idzie.
Nie, chyba.
Jaka mi... o.
Co to znaczy?
No, że się kochacie w chuj.
A.
To była ona?
E, ta.
A co z nią? Bo ja nawet nie wiem, o co chodzi.
Która pani Laura?
Słucham.
Alfabet. Potrzebuję usłyszeć. Potrzebuję. Chodzą pogłoski, ale proszę na mnie nie kaszleć, bo później kto mi leki kupi. Chodzą pogłoski, że pani łże w żywe oczy.
Dlaczego?
Przez es em esy. Albo nie, przez, przez rozmowy telefoniczne.
Ale przecież... Co ja ci nie
Ponoć pani się chwali umiejętnością, której pani nie posiada.
Jakiej?
Alfabet. Ponoć pani mówiła, że pani zna alfabet.
Proszę mówić alfabet.
A kim ty k***a jesteś, żeby mi mówić, co mam robić?
E, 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 spokojnie. Pani nie mówi tak do Darka. Proszę tak nie mówić do Darka.
Nie do Darka.
To jest szef, to jest mój szef. A teraz muszę być miły, bo mam szansę ugrać coś na tym.
Nasz szef.
Więc teraz go będę bronił do poniedziałku. Pani Lauro, proszę alfabet recytować.
A co, ty nie znasz?
Nie, nie znam.
sześćset dwadzieścia trzy plus jeden,
Uuu, to kogo zatrudniają w tym
E, ja też nie znam, tak się składa. Harrison, znasz alfabet?
Dla mnie pani-
Kops czwarty.
Pani Lauro, proszę recytować na alfabet.
Ja alfabet znam, ale tylko do dziewięciu, bo nie wiem, co jest potem.
Będę- zmuszony panią aresztować.
Jak nie wiesz?
Dobra, chwaliłaś się, babeczko, że potrafisz alfabet, no to...
Ale ja się nie chwaliłam przecież.
słuchamy. No jak, zadałem pytanie, czy znasz alfabet, to powiedziałaś, że tak.
Pierwszy.
Nie, zabieraj ten telefon, no na pewno sprawdzę alfabet w internecie.
Tak inaczej nazwać.
Wybij to okno, wypierdalaj to okno szybko.
Można wybijać, można wybijać?
Wybijaj okno, wybijaj.
To mój samochód, kurwa. <laughs> Napierdalaj.
O, odsuńcie się, odsuńcie się, bo będzie kurwa szkło latało.
O kurwa! Wysiadaj, kurwa, bo ci krzywdę zrobię, no!
Jak na filmie zrobię. Strzelam. Dobra.
Nie, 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 co kurwo?
Nie
Riddle, kurwa, cię pojebało? Kurwa, debilu jebany!
Rykoszet poszedł od asfaltu!
Kurwa. Jedź, alfabet, jedź.
O co chodzi z alfabetem, serio?
No jest do alfabetu podobno.
A.
Chuj, e, alfabet mów w tym momencie.
Ale dlaczego?
Mówisz
alfabet!
Nie. Nie!
Scarlett, Mów alfabet.
alfabet!
Bo zostaniesz zatrzymana i cię nie wyratuje już tym razem jak ostatnio. Nie no, za nią!
Co ty robisz? Ucieka!
No przestań, nie będziemy cię ganiać.
nie, dobra, Scarlett, Musi pani wsiąść do auta. Musi pani wsiąść do auta i wjeżdżać autem w ścianę.
Tak.
Bo to jest nasza dzisiaj agenda. Ma pa... Gdzie pani ma auto? E, akcja! Akcja!
Już mam wjeżdżać?
Nie mogę, nie mogę bić pałką, poczekaj, od nowa, od nowa, od nowa, od nowa. No.
Nie, dobra, już się nagrywa! No, bij pałką! Bij pałką! Bij pałką!
Zatrzymaj się!
Kurwa, zatrzymaj się!
Nie mogę, nie mogę być pałką!
Słuchaj, teraz robię kopis.
Uspokój się, Scarlett, nie aż tak!
Krzyczę, uważaj, dystrybutor!
Kurwa, nie dystrybutor!
Strzelam!
A, to stałem, kurwa!
Kurwa!
A, a!
Kurwa,
wow.
A! Kurwa! Przestań! Dobra, mamy już to, mamy to już, mamy to już.
Już?
Tak, dziękuję, Scarlett, tak, dziękuję, jesteś najlepsza.
O, proszę bardzo.
Dobra, ludzie, nagraliśmy to. Będą wyświetlenia.
Będzie na TikTok.
Będą lajki, będą lajki.
Ale będą, będą mówić tak. <laughs> Nie, nie, nie powiem, jakie będą komentarze, ale dobrze wiecie.
No.
Nie, nie, proszę wyciąć na mój głos, żeby nie było, że jestem głupią babą za kółkiem.
Mm. A, tam Scarlett, wszyscy wiemy, że jesteś mądrą babą.
Oj tam.
Bez kitu. Dobra, dawaj tutaj jeszcze ich sprawdzimy.
To
Jezus Maria, kto zobaczy.
Dobra, zapraszam do mnie na kontrolę. Dawaj, Cortez. A nie, sprawdzamy wszystkich. Umundurowanie, odznakę, gumkę, pasy. Ta, i nie malujcie tak głąby, nie malujcie tak na szpitalu.
my, to nie To nie my, to nie my.
To nie my, to nie my.
Ta, mam sprawdzić bodykamy?
Oj, całe szczęście nie mam kamizelki.
Kamizelka jest zdjęta, więc chciałbym, ale nie mamy.
Ajajaj.
Wy nie macie bodykamów? Ja myślę, że Gryn ma. <laughs> Dzień dobry.
Witam, witam cię, wkłaniam się.
Yy, słuchaj. Baba Jaga wyszła z kurzej chaty. Baba Jaga wyszła z kurzej chaty.
Przyjął!
<laughs> Domek na kurzej nóżce się, się przewrócił.
Kopi. Poruszył. Przewrócił się. Kopi. Operacja Baba Jaga w takim razie w toku.
Dobra.
Tylko Pączek ma podobno jakąś super tajną akcję, nie wiem, czy nie chcemy wziąć w niej udziału.
Dobra, zaraz odpalę streama ich i będę słuchał, co gadają.
Nie, Chief, boimy się jednak Chiefa plecaka.
No ale przecież on też ma.
A Chief nie mówi tego na
Już nie, już za późno, już za późno, komander napisał, komander napisał.
No i chuj. No i dobra, no to- No.
Znaczy nie, no Pączek, jak ty uważasz? Nie wiem, co to za akcja, nic nie wiem, kur... Nawet sam nie jestem w stanie
No ja też nie wiem.
To ja też nic nie
stwierdzić, czy, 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 czy to się nie robi przeze mnie.
Co zrobi?
Ale jak już wiadomo, że Pączek też ma, to kurwa, to już nic nie zmienia.
Nie, to bardzo proste.
Dobra, oni mówią, że Pączek dostał crasha od followów, kur... <laughs> Nie, także... <laughs> Ja pierdolę!
No i wetknęli swoje kurwa łapska do Pączka.
Szukamy Baby Jagi, tej, y, Suzy Rivers. Ty no, fajna przewózka, ale gdzie my k***a jedziemy? Na Mission Row jej szukać?
No na Paylsa chyba, nie? Najlepiej.
Od trzeciej mogliśmy wyłączyć akurat, jak już tam wychodziliśmy, ale...
Tyłem, tyłem ucieka, tyłem ucieka.
Otwieraj!
Otwierać, kurwa!
Otwarte!
Otwarte, otwarte.
Gdzie jest szefowa?
No ze trzy pilnuję tylnego wejścia. Dwie osoby z tyłu. Potrzebuję. Chowaj telefon, chowaj telefon, kurwa! Na glebę, na glebę.
Podchodzę. Zaplecze puste.
Gdzie jest szefowa?
Nie wiem, nie ma.
Znasz ją, masz jej numer?
Nie mam.
Jak się nazywa szefowa?
Suzy?
Ty mnie pytasz? Masz numer do szefowej?
Mam.
Wyciągniesz telefon i zapytasz, gdzie jest.
Masz numer?
Tylko normalnie, naturalnie.
Nie mam. Mam...
Halo?
Nie martw się, młody.
Gdzie jesteś?
Damy radę.
A co się dzieje? No nic, tak pytam.
Idę po tego gościa.
No powiedz, że masz sprawę, premię chcesz. Bo auto, do auta ci brakuje i oddasz.
Chcę, chcę, chcę premię, gdzie jesteś?
Dobrze.
Nie no k***a.
Tu tylko pracujemy.
Rozłączyła się.
No tutaj nie ma, no.
Dobra, mamy konfidenta, mamy konfidenta, chodź na zaplecze, szefie, w trybie natychmiastowym. Ucieka tyłem, ucieka tyłem, ucieka tyłem. siedem cztery. Na glebę! Skoczył do wody.
Tak, słucham panie
dwadzieścia panet,
Dzień dobry. Eee, mam pytanie, czy koło departamentu albo widział pan może Suzy Rivers gdzieś jakoś ostatnio?
U, nie, nie.
A może pan zapytać na radiu dojowym, czy ktoś ją widział albo wie, gdzie jest?
Dawno jej nie Jasne, zaraz zapytam i przedzwonię do pana.
Dobra. Dobra. Eee, Cześć Aria, słuchaj, e, taka sytuacja służbowo dzwonię.
Carter, słucham.
Jakbyś widziała Suzy, to zadzwoń do nas, dobra? Do mnie.
Jest właśnie moją pacjentką na szpitalu.
Dobra, dzięki.
Jasne.
Dobra, dobra, mam ją! Mam ją i naprawdę przez przypadek, nie uwierzycie, <laughs> ale mam ją. A jak ją złapiecie, to mówcie, to mu... <laughs> używajcie kryptonimów. Baba Jaga, Kurza Stopa. Opuścić szpital, opuścić szpital.
Baba Jaga na widoku.
Stój. Ostatni raz, odpowiadaj.
Uwaga, ogień krzyżowy.
Akcja Baba Jaga udana. No najlepsze jest to, że Suzy serio jest największą gangsterką w mieście. Do widzenia, panie dyrektorze. Najlepsze jest to, że ona serio jest.
Jest pani aresztowana pod zarzutem nagminnych obelg funkcjonariusza publicznego. Co stanowi przestępstwo.
To jest żart? Wjeżdżacie słotem na szpital, bo ktoś obraził funkcjonariusza.
Nie ktoś, tylko urzędnik. Pani jest w Radzie Miasta, została wybrana demokratycznie.
Panie...
Nie no, nawet jakbym chciała was szanować, nawet wy się nie szanujecie. Obrócicie się panowie?
Ja panu już udostępniam e, zapis z e, materiału bodycam. Mm, prokurator to przejrzy i stwierdzi, czy doszło faktycznie do pięciu.
Nie przejmuj się, Ponczusiu mój, nikt cię nie będzie obrażał.
Mam nadzieję, że sprawiedliwość zostanie wciąż.
Ten pan prokurator to nie jest jakiś, wiesz, on się nie da, on się nie boi.
Ale będą ja, jak tam nie będzie pięciu, nie?
Nie pierdol, że nie liczyłeś.
<laughs> No liczyłem i mi wyszło pięć. Ale prokurator tak mi powie, że nie ma pięciu, no to ja się za chwilę pokłócę, ale no na dłuższą metę to nie przejdzie. <laughs> Ale ja, ja będą.
No to wtedy jej mandat wypiszemy po prostu.
No, przeanaliz- bo rozumiem, że chodzi o sytuację z...
Ja nie mam pojęcia, bo to jest jakby nie ja prowadzę, ja tylko tu ubezpieczam.
yy... Aha. Ale pan był przy tej sytuacji, z tego co widzę.
Mariuszu, przepraszam.
Yy, no nie wiem, no jako, no ja nie oglądałem tego, no nie wiem, o co chodzi. Serio.
To już panu mówię, no był pan w pojeździe z panem Pączkiem na yy, pasie startowym.
Na Sandy?
Była...
Na lotnisku?
Tak.
No to to, no to dobra, no to byłem, no, no to, to wiem o co chodzi, no.
Bo jeśli chodzi o tą sytuację, to dwukrotnie przesłuchałem całe nagranie, żeby mieć stuprocentową pewność, no i...
No ona tam kleła jak szewc na niego.
Tak, tylko że personalnie jakby w stosunku do funkcjonariusza y, było to czterokrotnie.
No. Mm, no dobra, no to mandat. Nawet nie wykru... nie przestępstwo, ale to zaraz Z banetem trzeba to przeliczyć, nie wiem.
tak.
Witam
Dzień dobry, witam pana szefa policji.
Policzone?
Dawaj. No oni mówią, że cztery. Pączek, liczyłeś to?
Pięć było.
A mówię, że pięć.
No.
Chief ma.
Jeszcze było stwierdzenie, obraza typu, że nie zasługuje na życie, bo mój ojciec powinien skończyć gdzieś tam. Tam było na sam koniec.
Tak, jedna to tak, jedno z...
A, to przepraszam, to przepraszam, tej jednej faktycznie nie wyłapałem.
Jest, mamy pięć! Kurwa! To nawet nie słucham tego. <laughs> Wielki sukces L S P D.
tak,
Nigdy nie powinienem tak, się urodzić. To zabolało najbardziej.
padły Padły takie jakoś musiałem
To jest gro, to jest no to jest groźba śmierci, no groźba śmierci, tak?
piętnaście miesięcy, kurwa. Nie no.
Ale wiesz, że miejsce w Radzie się zwalnia.
Wiem, że się zwalnia.
No i ja tam się...
Ale to nie ma oczywiście z tym nic wspólnego z naszą akcją.
Nie, nie, nie.
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, to ja prosiłabym o inny, inny, inny sort adwokatów, bo tutaj coś poszło nie tak.
Szanowna pani, no problem jest taki, że tylko jeszcze jeden adwokat.
Mam jednego, mam jednego adwokata, mhm. znaczy nie, nawet nie, asystenta, jednego pana, który robi notatki w TikTopie, jednego mhm. chyba adwokata, który do końca nie wie, co robi. Także
no, ja powiem pani tak.
Dobra, Nie pogrążaj się.
Szanowna pani, problem jest taki, że no, adwokatka została jedna i jest zajęta jeszcze.
W porządku, ja poczekam, mi się nie śpieszy.
Ale nie no, proszę pani, to nie jest koncert życzeń. Jeżeli pani nie chce adwokata, to pani powie, zosta zostali wezwani, tak na panią prośbę.
Mam prawo do adwokata i mam prawo wybrać adwokata.
Miało być dwóch. Ma pani prawo do dwóch adwokatów, przyjechało trzech.
Proszę nie unosić na mnie,
Nie będę się unosił, nie będzie tu żadnego innego adwokata.
nie, Z, jeden z nich tylko jest adwokatem, reszta to są asystenci, jeżeli się
Nie, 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 dwóch adwokatów i
Skoro pani nie chce, no to trudno.
no. No to jak pani nie chce pomocy adwokackiej, nie ma problemu. Innych pani nie dostanie.
no
Ja chcę pomocy adwokackiej, tylko nie tych adwokatów.
pani...
Nie.
Pani Ewa jest, musi, to muszę pani trochę zasmucić, tak poważniejszym głosem powiedzieć, no ma pani prawo do adwokata, natomiast do wyboru już niestety nie. Prawo tego nie przewiduje.
Momencie.
Więc...
To chcę mi wam powiedzieć, że jeżeli jestem
mhm.
Pani była w Radzie Miasta, trzeba było zaktualizować kodeks.
gdzieś tam... Wciąż jestem w Radzie Miasta, panie
<laughs> No ta, no jeszcze pięć minut.
Szef tam nie wchodzi z nią w sprzeczki, w dyskusję, bo będzie to samo co przy poprzedniej rozprawie, że przyjdzie potem odwołanie, przyjdzie Cornelius, który powie, że była źle traktowana, więc nie powinna być skazana i wyrok
w przedszkolu, trzeba się...
mhm. Dobra, to ja nie podchodzę do niej.
A, i żeby jej zdjęć nigdzie nie wrzucać, bo poprzednio też skargę składała na to, że jej podobne zdjęcia z celi były gdzieś udostępniane i to było później w tej apelacji uwzględniane.
Ja dole.
Taka
Dobra, nie widać akurat jej.
Za białym Entity, który oddawał strzał do funkcjonariuszy.
Białe Entity oddawało? Słuchajcie, Gawirię biorę i jedziemy ich, bo to nie będzie tak.
Cały czas przy klubie no, siedemdziesiąt siedem jesteśmy. Wysiadka, dwa.
Pojebało ich.
One down.
Bierzcie długą ze mnie!
Mogę?
Weź mnie do środka i daj długą komuś normalnemu.
ja wezmę, Ja wezmę,
Zamknij mordę, ty się k***a skup na akcję i się podniecasz, k***a ty. Daj Andrzejowi. Andrzej, bierz długą ze mnie.
Tato, bierz długą.
Już, już, już.
A ty, Lucy, idź weź z mojego radiowozu drugą. No uważajcie, uważajcie. Wezwijcie tu wsparcie, jeszcze dwie osoby mogą dojechać.
Tak, tak.
Tak, słucham.
Pan Salsa może rozmawiać?
Tak.
Ja mam tylko pytanie, nie wiem, czy pani udzieli takiej odpowiedzi, ale pytanie jest takie, mm, jaki był powód SWAT-u na zatrzymanie pani Suzy Rivers?
A co pana to interesuje?
Mm, no dlatego takie pytanie zadałem, nie wiem, czy pan może jej udzielić takiej odpowiedzi.
Yy, do Baneta trzeba zapytać, a czemu?
Do Baneta, no, No osoby przychodzą, pytają, no jest to jednak osoba, która jest w Radzie Miasta, dlatego musimy to wiedzieć jako Departament Sprawiedliwości.
Ale co to jest za różnica? No to słuchaj, no na... Banet, zgłoś, bo do mnie dyrektor wydzwania, czemu słotem pojechaliśmy.
No zgłoś.
Yy, czemu? Co mu powiedzieć?
No bo miałem kontakty z Lajo i tylko dlatego, dla pizzy.
Aha, dobra. Yy, bo tam były kontakty jakby z...
Spotykamy, na dochodziło do przestępstw. Widzieliśmy ją w obecności zarówno Ilario, jak i Prafi, który wielokrotnie strzelali do nas z broni długiej, w związku z czym obawialiśmy, obawialiśmy się, że po raz kolejny...
To były... Już zaraz panu powiem. Og ogólnie dobrze, proszę pana, w naszym mieście działała taka grupa, na którą...
tak,
Dobrze, dobrze, ja już tam gadam, nie? Spokojnie. Na kaucję jej dasz?
Nie, no wychodzi na to, że pewnie mandat się skończy niedługo, nie? Bo tak się najedzają i zobaczymy, co wyjdzie.
No co? Yy, wie pan co, ona ma... Yy, była taka grupa prężnie działająca w naszym mieście, na którą się mówiło, że to mafia jest jakaś, no nie? No i wiadomo, no tam ja przyszedłem, rozbiłem, k***a, poorałem i tak dalej, ale oni dalej gdzieś tam coś szponcą, jakoś powychodzili z więzień. No i ona jest bardzo z nimi powiązana, nie? Są to liczne dowody i tak jakby u nas ten... Mówię to panu tak troszeczkę, no pan jest dyrektorem, no, do Adrianny mogę Tak mówić, więc to, że prosiłbym, żeby pan tego nie przekazywał ani sędziom, ani prokuratorom i tak dalej.
no dyskretnie. no, jak, Jedynie co To z panią dyrektor o tym. Pani dyrektor.
No i są to kontakty potwierdzone, nawet wtedy jak, jak jakby te, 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 te przewinienie, czy tam przestępstwo, co ona popełniła, to nawet wtedy rozmawiała z nimi, nie?
Ona wychodzi z aresztu czy za kaucją, tak?
Nie ma, nie, nie mam pojęcia, ale dla mnie to jest posrane, jeżeli ona wyjdzie za kaucją, nie?
dobra, Dobra, okej, dziękuję bardzo. Miłego życia w takim razie.
Cześć. Ty, no teraz to tak szczerze, Banet, no ch... by to wyszło, jakby się nie wsadził do puchy.
Przecież to gazety nas kurwa obsmarują zara.
No były nagminne obrazy?
Tak, No,
Były. Matematyka się zgadza? Zgadza.
Nie krzycz, Pączek, coś
jak zaraz, zaraz ona nie pójdzie siedzieć, ludzie nas nagrali, że żebyśmy ją tam kurwa zawinęli, bo to na szpitalu było.
no.
I będą pierdolić, a ci medycy tylko czekają.
Gazety News.
Tak,
no nic, no to w takim razie nadal zostajemy przy rozprawie.
Przy jakiej rozprawie?
No szybkiej.
No przy rozprawie. Nie, nie szybkiej, normalnej. Poczekamy na akt oskarżenia.
No chyba jesteście chorzy, że my będziemy akt oskarżenia pisać coś takiego. Już nie mam żadnego obowiązku.
no jeżeli się nie możemy dogadać inaczej.
No jak nie, chief?
Na niedzielę idealnie to my to obstawimy. Nie, no pewien, że w to pójdziemy.
Eee... Ty, no dobra, przecież to jest przegrana rozprawa.
Zajebiste. No właśnie. Nie, to my w to idziemy.
No nie będzie opaski, no pani zostanie na celach.
A czemu?
Yy, no temu, no. Jeżeli to jest tak poważna sprawa, że trzeba <laughs> zrobić z tego rozprawę, no to, to chyba trzeba ją przypilnować.
Skoro Purker stąd co chwilę wychodził z opaską, to dlaczego nie może pani Suzy?
Nie, nie porównuj.
No kurczę.
Nie, nie używaj tego argumentu, nie używaj tego argumentu.
Słuchaj. Słuchaj, nie, nie ma problemu, to ja już pani śpieszę z powodą, yy, z, pom z pomocą.
Ale to jest kluczowy argument.
Nie, to on stąd wychodził, to w piździe, to ja ją wysyłam na wyrok.
Dobra, pasuje.
Koniec. Nie, jak wyciągamy ten argument, to chuj, to odwoławczą.
I odwoławczą rozprawę zrobimy.
Co, jaka decyzja?
No, że wysyłam ją.
Wysyłasz, dobrze.
Wyszły mi jaja z dupy.
Tak? Wyhodowałeś?
Wyhodowałem.
Fajnie.
Eee, dobra, wysłałeś już?
No.
Nie, bo chcę rozmawiać z adwokatką.
Oh, przecież adwokatka nogę złamała. Dobra, wyślij ją już po prostu, pogadaj z tą
No nie mogę, bo ona chce z adwokatem jeszcze pogadać.
No to na celi se pogadaj, w więzieniu.
Dobra, czy ja, gdzie tu prokurator?
Jak ona tam dojedzie, to ona już wyjdzie, kurwa.
Ona, ona, ona nie ma, ona nie ma prawy, prawa prokuratorze do sprawy, tak.
Dobra, ja już mam dość. Lecę w spać. Nie wiem, naprawdę już mi się nie chce. Do widzenia, widzowie.